Niezły numer można nazwać skrzyżowaniem sudoku i bingo. Jest to rodzinno-imprezowa gra z prostymi zasadami i elementem szczęścia. W końcu mamy tu sporo czterolistnych koniczynek. Oprócz standardowych zasad w środku znajdziecie kilka dodatkowych trybów rozgrywki. Z tego materiału dowiesz się dokładnie, jak grać w niezły numer. Każdy gracz otrzymuje planszę i kładzie ją przed sobą tak, aby czerwona biedronka była w prawym dolnym rogu. Bierzemy tyle zestawów koniczynek, ilu graczy bierze udział w rozgrywce. Przykładowo w dwie osoby biorą koniczyny w dwóch kolorach. W każdym zestawie są płytki z niepowtarzającymi się wartościami od jeden do dwudziestu. Koniczynki wszystkich graczy odwracamy numerem do dołu i mieszamy ze sobą, tworząc jedną wspólną pulę dobierania. Nieużywane plansze i kolory koniczynek można odłożyć do pudełka. Teraz każdy gracz losuje cztery płytki i układa je na jasnych polach z żółtą obramówką w kolejności rosnącej, czyli od najmniejszej do największej wartości. Kolory koniczynek w tym momencie już nie mają znaczenia, to znaczy nie są przypisane do graczy. Tak prezentuje się przygotowana rozgrywka dwuosobowa. W niezłym numerze będziecie układać dobrane koniczynki na swojej planszy, aby ją zapełnić. Najważniejsza zasada głosi: wszystkie koniczynki w pionie i w poziomie muszą leżeć w kolejności rosnącej. Tak przykładowo może wyglądać Twoja plansza na końcu gry. Wróćmy jednak do początku. W swojej turze musimy zawsze dobrać jedną koniczynkę ze środka stołu i dołożyć ją na naszą planszę. Opcje są dwie. Albo dobieramy zakrytą płytkę, albo płytkę odkrytą, o ile taka tutaj leży. Gdy bierzemy zakrytą płytkę, to od razu ją odsłaniamy i decydujemy, co z nią zrobić. Możemy ją położyć u siebie na planszy, a jeśli to niemożliwe lub po prostu nie chcemy tego zrobić, to odkładamy ją z powrotem na środek stołu, ale numerem do góry. Przy odkładaniu warto jednak spojrzeć na planszę innych graczy, czy przypadkiem takim ruchem nie ułatwimy wyboru naszemu przeciwnikowi. A to dlaczego? Bo zamiast dobierać płytkę w ciemno, to w swojej turze możemy wziąć którąś z odkrytych i nieważne, który gracz ją tutaj odłożył. Po dobraniu odkrytej płytki musimy od razu ją umieścić na swojej planszy. Przy zapełnianiu planszetki należy kierować się kilkoma zasadami. Koniczynki umieszczamy tylko na własnej planszy, ale nie trzeba ich wykładać obok siebie. Płytki kładziemy zawsze numerem do góry i na jednym polu może leżeć tylko jedna płytka. Najczęściej koniczynkę będziemy kłaść na pustym polu, ale zamiast tego możemy podmienić ją z inną płytką, która już leży na danym polu. Po prostu tamtą wcześniej wyłożoną odkładamy odkrytą na środek stołu, a w jej miejsce kładziemy nową. I na koniec zasada absolutnie najważniejsza. Po wyłożeniu płytki w każdym rzędzie i w każdej kolumnie koniczynki muszą leżeć w rosnącym porządku numerów. Nie muszą być to numery następujące po sobie typu dwa, trzy, cztery, ale po prostu ułożone rosnąco. Zobaczcie to na kilku przykładowych ruchach.
Nasza planszetka na początku gry wyglądała w ten sposób. Po kilku turach prezentuje się tak. Losuję zakrytą płytkę i jest to dziesiątka. Mogę ją położyć na tym polu lub na tym, albo podmienić z inną płytką. Wybieram to miejsce, sprawdzam kolejność w pionie w poziomie, wszystko się zgadza. W następnej turze znów losuję zakrytą płytkę i jest to dziewiętnastka. Tu nie mogę jej dołożyć, bo nie zgadza się kolejność w pionie, a tu jest zaburzona kolejność w poziomie. Mam więc dwie opcje. Albo tą płytkę odłożę odkrytą, albo zrobię podmianę. W tym miejscu mam kłopotliwą sytuację, bo wiadomo, że nic pomiędzy szesnaście a siedemnaście nie dołożę, więc dobrze by było zwiększyć wartość tej płytki w rogu. Podmieniam zatem siedemnaście na dziewiętnaście i siedemnastkę odkładam odkrytą na środek stołu. Następna tura i losuję zakrytą czternastkę. Mogę ją położyć na jednym z tych dwóch pól. Jeżeli dam tutaj, to wiadomo, że na to pole będzie pasować tylko dwanaście i trzynaście, więc jest to mało opcji. Położę zatem na tym polu, żeby przygotować ewentualnie to miejsce pod piętnaście, szesnaście, siedemnaście lub osiemnaście. Kolejna moja tura i akurat mój przeciwnik odłożył odkrytą dwójkę. Skorzystam z tej okazji i ją zabiorę, żeby zamienić z moją czwórką. Dlaczego? Bo w tym miejscu pasuje mi tylko piątka, a widzę po planszetce mojego przeciwnika, że on zgarnął akurat wszystkie piątki. Zawsze wiemy, ile jest płytek z każdą wartością w grze, bo jest tyle, ilu jest graczy. Zamieniam zatem czwórkę na dwójkę, żeby zwiększyć sobie wartościowy zakres płytki, którą muszę umieścić na tym polu. Po tym jak wykonamy swoją turę, kolejka przechodzi na następną osobę i tak lecimy po kolei aż do momentu aktywowania końca gry. A gra kończy się na jeden z dwóch sposobów. Gdy ktoś jako pierwszy zapełni całą swoją planszetkę, to od razu automatycznie wygrywa, albo gdy ktoś weźmie ostatnią zakrytą koniczynkę ze stołu, to wtedy dokończa swoją turę i zwycięzcą zostaje osoba, która ma najmniej pustych pól na planszy. W przypadku remisu dzielimy się zwycięstwem. To były zasady podstawowej wersji gry, ale w instrukcji znajdziecie też pięć dodatkowych wariantów. Szczęśliwe pola są trybem przygotowanym specjalnie dla polskiej wersji. Korzystamy z drugiej strony planszy, kładąc ją tak, żeby żółta biedronka była w prawym dolnym rogu. Rozgrywka toczy się według standardowych zasad z jednym dodatkowym elementem. Mamy tu pola z podkową. Gdy dopasujemy wartość płytki do wartości na podkowie, od razu wykonujemy dodatkową turę. W ten sposób można zrobić nawet kilka dodatkowych tur z rzędu. Co ważne, aktywacja podkowy następuje tylko, gdy wyłożymy płytkę na pustym polu, a nie w momencie podmieniania dwóch płytek. W pozostałe cztery warianty można grać na dowolnej stronie planszy.
W wariancie uciążliwe cztery koniczynki zmienia się sposób umieszczania startowych płytek. Zamiast losować cztery na raz, to dobieramy je pojedynczo i kładziemy według własnego uznania na jednym z pól z żółtą obramówką. Oczywiście w trakcie przygotowania nie można ich przenosić. W tym trybie startowe płytki nie muszą więc być ułożone rosnąco. W wariancie dobre sąsiedztwo dochodzi jedna zasada. Gdy położymy koniczynkę w taki sposób, by sąsiadowała po skosie z inną koniczynką o tym samym numerze, to od razu wykonujemy dodatkową turę. To położenie może nastąpić albo na puste pole, albo w wyniku podmiany dwóch płytek. W ten sposób można zrobić nawet kilka dodatkowych tur z rzędu. W niezły numer da się grać również w wariancie turniejowym, w którym rozgrywamy tyle partii, ilu jest graczy. Po każdej rozgrywce przyznajemy punkty. Zwycięzca dostaje dwa punkty, a pozostali gracze tracą jeden punkt za każde puste pole na swojej planszy. Po serii partii podliczamy zdobyte punkty i kto ma ich najwięcej, wygrywa całą turniejową grę. I na koniec coś dla graczy solo, czyli zestaw czterdziestu zadań o różnym stopniu trudności. Potrzebna jest planszetka z stroną z czerwoną biedronką i jeden zestaw koniczynek. Wybieramy sobie dowolne zadanie i rozkładamy płytki według obrazka. Przy każdym zadaniu jest informacja, ile mamy maksymalnie ruchów, żeby je wykonać. Ruch to zamiana miejscami dwóch koniczynek, które leżą w tej samej kolumnie lub w tym samym rzędzie, ale niekoniecznie po sąsiedzku. Naszym celem jest takie poprzemieszczanie płytek, aby w każdym rzędzie i w każdej kolumnie były one ułożone zgodnie z rosnącym porządkiem numerów. I tak prezentują się zasady gry Niezły Numer. Życzę miłych rozgrywek i dużo szczęścia!